Czekajcie, bo ja nie mam toolsów nawet, no.
No to idziemy tutaj, zrobisz sobie w
Ale...
Musicie zejść tu do mnie.
jaskini.
Tak? Ale masz moje toolsy.
No.
Dobra, i czekajcie, bo ja chcę jeszcze raz...
Tulsy mam, kropka tylko nie mam.
Ja nawet nie zdążyłem się rozejrzeć.
Tam jest lawa pod nami, to jest przypadek.
Uważaj, bo busz cię zepchnie. Busz cię znowu zepchnie.
Ej, nie, nie, no nie zabieraj jej. Rozlej, rozlej. Ej, ale tam lawa jest, Busz, uważaj. Ej, no Busz!
Skaczę. Zaskoczyłem.
Czemu zebrałeś tą wodę? Co to jest?
No bo chciałem was zabić.
Wsiadaj, kur...
Ja, ja...
Ej, co to jest?
O!
Nie wiem.
Co to jest?
Ej, my trafiliśmy na jakiegoś O P Seeda, czy to jest wszędzie tak?
Creeper!
Chyba wszędzie.
Chyba wszędzie. Dobra, chodź, masz tulsy, Tobiasz, gdzie jesteś?
O, co to jest?
Ej, widzowie, widzowie, to jest oficjalna wersja, to nie jest na modach, widzowie. To nie jest na modach, to jest wersja jeden osiemnaście Minecrafta.
Ej, dobra, jaram się
Żelazo!
The fuck.
strasznie.
Ej, szkoda, że nie zrobiłem tego, myślę, że tego, bez lagu bym zrobił e, tą łódkę. Jeszcze macie jakieś drewienko? Bo ja miałem drewno swoje.
Chodź, Pesz, tutaj do wody.
Ja mam czternaście desek.
Nie!
To rzuć siedem.
Mogę ci połowę dać.
Super, dzięki.
Chodzicie tu na dół?
Uff. Dobra, to
No,
Ej, a ta możliwość jest, Tobiasz?
chodźcie razem, chodźcie, ej, chodźcie wspólnie, no nie?
To chodź do nas.
no to chodź.
No, no w sensie wiem, no ja zamulam, wiem o tym, ale... Dobra, do wody.
Dobra, ja chciałbym się wyżalić, bo, ta, bo te cave'y są piękne, ale ten blok, co jest tutaj, jest ohydny.
Dzięki, Kurak. Serwer dla widzów nie mam na razie w planach jakiegoś
Który?
Ten, co leżą na tym te dripstone'y.
takiego, nie myślałem o tym.
Dripstone block.
Ej, ale w ogóle zobaczcie tam na dole, chodźcie tu.
No.
To jest epicki widok.
I jakby patrzcie, od góry, od góry.
<laughs>
Do wody
<laughs>
Ej, lol, ale jak to jest nisko, zobaczcie tam, patrzcie tam, tam jeszcze dalej jest, widzicie jak wam nie renderuje?
trafił.
Patrzcie, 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 czekajcie, stąd, chodźcie tu,
Tobiasz?
No, no, no.
tylko nie zepchnijcie.
Tak.
<laughs> Minecraft, dzięki Bartuś.
Tobiasz water z wyrzucanym wiaderkiem na dół?
Co?
<laughs>
Tobiasz z water z wyrzucanym wiaderkiem na dół?
Ja? Nie wiem, ja się boję, że lagi będą.
No.